Cześć, siemano, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj tak e, porównam trochę plantacja pszenicy mojego ojca z moją. Na tej pszenicy było robione jedynie zabieg tej jedynki i widać, że tu grzyb atakuje masakrycznie. Wejdziemy tu troszkę w patrzcie. Tu jest cały bank, bank chorób. Pszenica K W S Ozon. Siew w październiku jakieś trzysta dwadzieścia nasion na metr kwadratowy lub nawet nieco ponad. Jest strasznie gęsto, te kłosy są naprawdę konkretne. Jakby tu było porządnie zabezpieczone, myślę, żeby tu był naprawdę dobry plon. A tu już widać, że nawet kłosy są już zainfekowane. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do żniw już niecały miesiąc, myślę. Ta jedynka była robiona tutaj duetem Star. Poszło tego jeden litr i nic więcej. Jest problem z zachwaszczeniem trochę. Wyszło dużo głuchego owsa. Niby było robione i poprawka, ale ta poprawka też za dużo nie dała. Tutaj trochę miotły. Ale ogólnie zawsze to całe pole było miotłą zasypione. Wcześniej oprysków tacie nie robiłem, robił to taki gościu na usłudze. No, teraz wszystko było zrobione w terminie, tak jak powinno być, a nie tak jak jemu pasowało przyjechać. Patrzcie, jak to tu wygląda. Słabo ta jedynka, brak te dwójki, no to wiadomo, z kraja to, to jest najgorzej, ale tak naprawdę pszenica jest bardzo gęsto. Śmiało by tu można godać, że nawet na osiem ton by poszła. No, ale niestety jest, jest jak jest. Tu do porównania pszenica od takiego rolnika, można powiedzieć. Ten sam termin siewu, ten sam dzień. Powiem wam, że nawet wschody, bo mój ojciec sieje starym poznaniakiem, że były lepsze wschody po tym poznaniaku niż po ich agromaszu. Yy, czemu jest tyle tych chwastów? No wydaje mi się, że głęboko podorywka i na przyszły rok właśnie jak to się wszystko wyorze, to te nasiona zaczynają kiełkować i stąd tak dużo tych chwastów jest. Nie wiem, czy tak jest. Faktycznie taka jest moja teoria jedynie. Tam jeden mak rośnie, no ale widzicie, na tej stronie jest dużo głuchego owsa strasznie. Tam w środku jest pasek też innej odmiany pszenicy, ale kłosy ma porównywalne, jedynie kolor jest taki dużo bardziej zielony. To są taki szarawe jakieś, ciężko mi tu powiedzieć.
No, szukałem gumowców, nie ma w tej chałupie gumu-, gumowców żadnych. E, na skracanie poszło zero dwa Modusa. I patrzcie, jak ona pięknie, pięknie wyrosła. Jedynie zero dwa Modusa. Wiadomo, to też był odsiew z centrali prosto. To te z centrali w zeszłym roku po skracaniu przyszła od razu ulewa i wydaje mi się, że ten środek nie zadziałał praktycznie, a nic mi nie poległo. Tu jeszcze jako tako ten flagowy liść. Idziemy trochę w łan. A jest mokro, tu jak się zapadł normalnie. No to jakiś... No tu flagowy też już dostał. Nawożenie poszło tu dość konkretne, bo było zrobione N jeden, N dwa i N trzy nawet. Trzecia dawka na kłos była dana, no ale przy takiej ochronie to było niepotrzebne. No nic, obejrzymy żniwa. Zawsze tu ojcu słabo sypało, ale w tym roku i tak to będzie miał rekordowy plon według mnie. Tak to naprawdę, pszenica jest konkret. To by chciał mieć taką gęsto. Nasiołek Arkadia czterysta metr, czterysta sztuk na metr kwadratowy, a nie jest tak gęsto jak tu. No wiadomo, że u mnie opóźniony termin siewu, bo po kukurydzy. Teraz też cała pszenica będzie po kukurydzy. No ale... Dobra, później zajadymy na moje pola obejrzeć, jak prezentuje się teraz moja pszenica po tym całym deszczowym czerwcu. A teraz porównanie mojej pszenicy z ochroną z wyższej półki. T jeden, T dwa było robione, na T jeden poszło Kapalo w dawce jeden przecinek sześć litra, T dwa ElatusEra jeden litr. Sprawdzamy zaraz, jak tu wyglądają. Jak tu wygląda ten cały łan. Cały czas u nas dopaduje. No tu normalnie w ścieżkach się topia. Jest strasznie mokro. A, no już minął... O, sarna tam siedziała, kurde. Już minął dobry miesiąc od zastosowania Elatusa. Ale tu widać, że ten łan jest dużo bardziej zdrowy. U ojca już było widać choroby kłosa, septorioza. Kłosa, plew. No tu jest coś porażone, ale to trochę skrzypionka jeszcze jest. No widać, że to jest dużo, dużo zdrowsze ten łan, ale też nie wszędzie, nie? Zdarzają się porażone kłosy. No tu też już go zaczyna coś brać chyba. Niestety nie robiłem te trójki. Nie spodziewałem się, że będzie tak dużo deszczu. No i teraz żałuję, bo niektórzy nawet się zastanawiają nad tę czwórką. No tu widać, że septorioza się wkradła.
Tu są porażone na razie te dolne liście. Widzieliście na poprzednim filmie, że tam już było wszystko. Na razie wszystko stoi, widać. Jeszcze zerkniemy na kukurydzę, jak wygląda. A, jakie tu skracanie poszło, tu było tylko zero przecinek cztery medaksa na pierwsze kolanko. I nic, nic poza tym. Kukurydza nawet ładno. Nie będę tam wchodził, bo glina straszna jest, ale pojadę później na takie pole, <clears throat> jak kukurydza jest fatalna. Kukurydza rośnie bardzo ładnie. Kurde, tu jedynie jest jakiś problem z powtórnym zachwaszczeniem. Widzicie to? A był majster stosowany. Jak po majstrze powinno być czysto. W przyszłym roku nie zastanawiam się nad niczym, no jada doglebowo. Czekać jedynie aż kukurydza to zagłuszy, bo to już jest, nic z tym więcej nie zrobię. No, takie coś to bez problemu by się teraz dało zlikwidować, no ale, ale nic już z tym nie zrobię. Jest ciekawe, co zastanemy na tej pszenicy, bo tu może połowa leżeć, mi się wydaje. No i stoi. Tu miałem ją po pachy aż. Skracanie tu nie wyszło za bardzo. No, widać, że opylił ta kukurydza. Ale o dziwo wszystko stoi dali. Kurde, masakra. Patrzcie, tu trowa powaliło na miedzy, a moja pszenica dali stoi. Widzicie? Ta tu była normalnie trowa jak ta pszenica. Wejdziemy tu do środka, obejrzymy, jak ona wygląda. Widzicie, dokąd mi sięga? No prawie, że po pachy. Ale dzielnie, dzielnie stoi. No. Wejdziemy tu od razu z kraja. Kurde, patrzcie. No, mokro jest, strasznie jest mokro, już mam całe gacie mokre. Jakby nie te zredukowane kłosy. Masakra. Masakra. Dobrze to stoi jeszcze wszystko, chociaż tam trochę miotły, ale niedużo. W miarę czysto jest wszędzie. No, le leciutko pociągłem, chciałem urwać kłosa. Wyrwało się z ziemi, tak jest mokro. Mokro jest. I nie wiem, co, co robić. Czy wierzę tu jeszcze? Czy już nie? No chyba to już nic nie da nawet jak wjada. Zostawić to tak jak jest. I czekać na żniwo.
Jakieś rady, sugestie mi tu do, dołóżcie. No kurde, patrzcie na te kłosy. Raz, dwa, trzy. Trzy rzędy zredukowane, no. Straszne, coś strasznego to jest. I tak na całym polu, no to sobie policzcie już. Dwie tony mniej. Dobra, wychodzimy stąd, jedziemy jeszcze obejrzeć owies. Owies mógł się na pewno wyłożyć, bo wiadomo, owies to jest bez skracania, bez wszystkiego. Tu się jedynie wyłożyło. W tym miejscu jedynie coś, coś przeszło, ale patrz, o, akurat widać, że jest czyściutko. Tam na samym dole, samiutkim dole liście są lekko zainfekowane, a tak to w miarę czysto. To jest Arkadia, jeszcze wejdziemy, bo tego nie pokazałem akurat. Elegancko, czysto. No jak na taką sytuację, wiadomo, nie? Ale flagówka jest cały zielony, podflagówka zielony, trzeci liść. Tak samo, dopiero tym na samym dole. Na samym dole jest dopiero infekcja jakoś mu. Dobra, spadamy jeszcze na ten owies. Zresztą kukurydza, tragedii na niej nie ma. Owies stoi. Stoi, miejscami leży, ale tam mam jeszcze jedno pole i jest tragedia. Tragedia. Nie no, owies, owies jeszcze stoi. Troszkę leży, troszkę stoi. Ale tam dali mu kukurydza i widzę, że nic, nic tam nie ma kompletnie. Kurwa, tu to jest tragedia. Nic z tego nie ma, nic z tej kukurydzy. No ona w ogóle nie rośnie, patrzcie na to. Widzieliście, jako była tam, a jako jest tu. No nic. Takiego pola to jeszcze nie wiem. Tragedia. To pole to jest masakra. Poprzedni gościu, co go miał, to też go zostawił. I się zastanawiam, czy tak samo nie zrobię. Teraz ile tu jest zainwestowane? dwieście pięćdziesiąt polidap, dwieście soli, wapno. Co jeszcze oprócz wapna było? No mocznik i kukurydza. Półtorej paczki. Kukurydza sześćset. Ja pierdolę. Tu jedynie na górce coś jest, ale tam to... Ja pierdolę. No tu to będzie strata. Patrzcie, tam dalej jest kukurydza. Nie wiem, czy ją widzicie, ale patrzcie na to. Liście jakieś żółte. O Boże, Boże.
Co jest? Tragedia. Tragedia. No nic, tu nie ma ani grama. Ani jedna roślinka tu nie przeżyła. No tu już nic nie wsieja nawet, bo to co? Już jest czerwiec. Tu nornice poryły. Na koszty nawet się nie zwróci. Jak to urośnie w ogóle. Dołu w ogóle nie ma na pewno. Bo tu patrzcie, jak płyną strumyki wtedy. Jak leje, to to wszystko płynie w dół.